Przyjechał Zielona Góra bardzo mocno zmotywowana. My po ostatnich wynikach było to różnie, ale bardzo wierzyłem w swój zespół i dzisiaj potwierdziliśmy, że byliśmy lepszym zespołem. Mamy jeszcze dwa gdyby takie kroki do zrobienia do tych playoffów. Następny mecz w Rybniku i z Częstochową. Nie podpalamy się, oczywiście dzisiaj się cieszymy z tego zwycięstwa, bo cały zespół praktycznie pojechał. A ciężka jeszcze nas praca czeka, żeby te playoffy wyrwać Zielonej Górze.
Przyjechaliśmy no, w takiej formie, jeśli chodzi o jazdę, to jest raz, ale dwa, bez dwóch podstawowych zawodników. Kiedy się jedzie ZZ-kę, no to niestety ten margines błędu jest praktycznie żaden i kiedy dwóch podstawowych zawodników, czy trzech w tym przypadku sobie nie radzi, no to naprawdę jest to wręcz niemożliwe, aby gdzieś tam się postawić drużynie, która na swoim torze szczególnie jedzie świetnie. Gratuluję tutaj trenerowi Robertowi oraz zawodnikom. My najnormalniej dzisiaj byliśmy za słabi. No i tyle, także tutaj tor jedno, ale mówię, te nierówności były dla obu drużyn takie same, tak więc najnormalniej sportowej realizacji byliśmy za słabi dziś. No, Przemek robi wszystko, aby wrócić. Wszyscy wiemy, że no, zwolnienie ma do soboty, czyli do dnia przed jakby spotkaniem z Wrocławiem. Rehabilitacja przebiega zgodnie z założeniami. Sam zabieg też bez komplikacji, czyli to już jakby jest najważniejsze. Nacisków żadnych nie będzie. Przemek musi się czuć na siłach, no bo to <clears throat> jest jakby priorytetem i najważniejsze. Nie mam pewności, wierzę w to bardzo, aczkolwiek to będzie decyzja tylko i wyłącznie Przemka.